Дім стоїть на горбі.
Opowieści o nadziei i odwadze. Pod takim tytułem odbyła się premiera trójjęzycznego performansu poetyckiego o wojnie w Ukrainie. Przedstawienie miało swoją odsłonę po angielsku w Indiach, po polsku w Warszawie i po ukraińsku na scenie Teatru imienia Lesia Kurbasa we Lwowie. Pomysłodawczynią projektu jest lwowska poetka Julia Musakowska.
Власне, ця ідея прийшла до мене після багатьох виступів на міжнародних сценах і розуміння того, що голосів наших військових на цих сценах бракує.
Ten pomysł zrodził się po wielu występach na scenach międzynarodowych i po refleksji, że brakuje tam głosu naszych żołnierzy.
І я вирішила е, поєднати свої поезії з текстами українських захисників і захисниць, чудових поетів.
Postanowiłam więc połączyć moją poezję z tekstami ukraińskich obrońców i obrończyń, niezwykłych poetów.
Власне, в цьому проєкті це і Артур Дронь, але це також Ліза Жарікова, і Єва Тур, е, і Ігор Мітров, і Федір Рудий.
W projekcie udział biorą Artur Droń, Eliza Żarikowa, Ewa Tur, Igor Mitrow i Fedir Rudyj. Razem, zarówno słowem, jak i obrazem, tworzymy immersyjną wizję Ukrainy w czasie wojny.
І разом е, цей е, такий текстовий, але також і аудіовізуальний проєкт е, створює таку е, імерсивну картину України в часі війни, е, яка охоплює і передову, і тил, і міста, і українську природу.
Od frontu po tyły, od miast po przyrodę. Dla zagranicznej publiczności to szansa, by doświadczyć Ukrainy w tych trudnych czasach, poczuć jej siłę, ale też piękno.
Współtwórcą projektu jest Włodzimierz Olszański, producent Audio Stories Production.
Najpierw to wszystko się zaczęło z Indii. Jechaliśmy tam, żeby przedstawić to widowisko, performance, te głosy ukraińskich poetów, żołnierzów z frontu. I to się tam udało i tam graliśmy też na tych ukraińskich instrumentach, też były dźwięki Kramatorska, Chersonia, bo to wszystko jest w, w tym performancie na dźwięk. Cała ekipa pracowała, żeby to wszystko zrobić. I wtedy pomyśleliśmy sobie, że przyjeżdżamy do Ukrainy i mamy zaproszenie od razu do Warszawy. I wspólnie z Ukrainą pomagamy, robiliśmy ten performance po polsku. Artur Droń też czytał po polsku, ale był na tym dużym ekranie.
Побачать, що все це було не дарма. Ми тут рідко говоримо про надію, чи про патріотизм, чи про батьківщину.
Tym razem Artur Droń naczytał swoje wiersze oraz teksty poetów walczących na froncie. Niektóre z nich zostały przetłumaczone na język polski. Wizualną warstwę performansu przygotowała Natalia Jastrzębska, montażystka, fotografka, dokumentalistka i wolontariuszka z Polski.
Do wizualizacji użyłam zdjęć, czy właściwie filmów, które nakręciłam w czasie naszych wyjazdów z pomocą humanitarną na, na Donbasie. Przede wszystkim to, co mogliśmy dzisiaj zobaczyć, to było właśnie z, z Donbasu. I tam można było Można było zobaczyć terykony i można było zobaczyć zrujnowany Wuhledar. Nam jeszcze wtedy udało się wjechać do, do miasta, które dzisiaj już, jak wiemy, jest niestety pod okupacją.
Wśród widzów obecni byli również Polacy, w tym osoby aktywnie zaangażowane w życie kulturalne.
W ogóle ukraińska sztuka aktualnie we mnie wzbudza szerokie refleksje, ponieważ ja byłem zainteresowany sztuką współczesną w Polsce i po przyjeździe tutaj, odkąd jestem kilka miesięcy, spotykam się ze sztuką ukraińską aktualną. Uważam, że ona jest po prostu dużo bardziej treściwa, dużo bardziej głęboka, także ze względu na obecnie trwającą wojnę. I po prostu treści, które są przekazywane w sztuce, tak jak w tym performansie, który przed chwilą widzieliśmy, są dużo głębsze, dużo bardziej jakby bezpośrednie, ludzkie. I tutaj w tym wypadku, kiedy oglądałem ten performance, to miałem takie poczucie, że się przenoszę gdzieś do przodu i że tam są zadane pytania o bardziej przyszłość niż to, co dzieje się nawet teraz, kiedy jest właśnie rozmowa o nadziei, o tym, że poezja będzie także po wojnie, o, o tym, że będzie milczenie po wojnie, tego typu rzeczy, no to jest taka refleksja właśnie w przyszłość tej sztuki, która mnie bardzo dotknęła.
Współorganizatorem wieczoru była polska inicjatywa Ukraina Pomagamy.
Zależy nam bardzo na tym, żeby oprócz takiej pomocy właśnie jak, nie wiem, wyjazdy na front, zbieranie pieniędzy na samochody czy na medycynę taktyczną, prowadzić również taką działalność kulturalną, żeby pokazywać w Polsce ukraińską kulturę, a w Ukrainie pokazywać polską kulturę, żeby na poziomie właśnie kultury budować między nami mosty. Kultura zawsze jest, działa tak naprawdę ponad różnymi podziałami politycznymi i ona zawsze ma największą siłę przekazu, dlatego chcemy właśnie wykorzystywać kulturę do tego, żeby między Polską i Ukrainą zbudować porozumienie. Podczas właśnie takich, tak naprawdę takich wydarzeń kulturalnych zawsze staramy się również, żeby one były charytatywne i zawsze naszym celem jest zbiórka, pomoc Zbrojnym Siłom Ukrainy. W tej chwili zbieramy na, na R E P, czyli taki system zabezpieczeń antydronowych dla sto siedemnastej Brygady, więc cały czas mamy te różne zadania, cały czas mamy jakieś cele. Pomoc jest nieustannie potrzebna, my nie możemy się zatrzymywać w tej pomocy i zachęcamy do tego wszystkich cały czas. Wojna się nie skończyła, nie zapominajmy o tym.
Na początku lipca lwowska grupa artystyczna zaprezentuje performans po polsku w Krasnogrudzie. Tymczasem polscy wolontariusze szykują się do kolejnego wyjazdu na front z pomocą dla ukraińskich żołnierzy.